No witam wszystkich serdecznie z tej strony TZN. Słuchajcie, wrzucałem tutaj na kanał shorty z mojego nowego akwarium. Wcześniej prowadziłem również akwarium kostkę 10 litrów. Tam możecie sobie na kanale też podejrzeć filmiki z tego akwarium. Ogólnie chciałem pokrótce poopowiadać, co to za zbiornik. Akwarium jest to akwarium 40-litrowe. Przednia szyba to szkło optiwhite, boczne szyby, tylna szyba oraz dolna to szkło float. Grubość szkła 8 mm. Podłoże, które tutaj użyłem, jest to żwir. Natomiast zrobiłem coś takiego, że miałem stare akwarium i ze starego akwarium wyciągnąłem żwir, którego w ogóle nie przepłukiwałem. Stanowi on dolną warstwę. Na to przysypałem troszkę sproszkowanej gliny i zostało to przykryte żwirem rzecznym zakupionym w sklepie zoologicznym, gradacja 2-4 mm. Był to żwir wyparzony, no i on stanowi górną warstwę. Oświetlenie w tym zbiorniku jest przymocowane na półeczce, którą zrobiłem nad akwarium. Są to trzy lampki na klipsy, do których przykręca się żarówki GU10. Mam tutaj zastosowane takie oświetlenie, w każdej z opraw jest żarówka osramowska 2700 kelwinów o mocy światła 2,8 W. No i świecę tutaj, na początku świeciłem 4 godziny, z każdym tygodniem wydłużam to świecenie o pół godziny. Chcę dojść tak do około 6-7 godzin. Następnie filtr. Jeśli chodzi o filtr, to zakupiłem sobie taką głowiczkę Aquaela Patmini. Połączyłem ją rurkami i kolankami z pojemniczkiem na ceramikę, którą wziąłem również ze starego akwarium, oraz dużą gąbkę. Gąbka też dlatego takich rozmiarów, ponieważ jest tutaj duża powierzchnia do osadzenia się bakterii nitryfikacyjnych. Z filtra wychodzi deszczownia, która rozprowadza jednolicie wodę po całym akwarium. Chciałem uniknąć również tutaj takiego efektu tworzenia się pralki, ponieważ jest to dosyć mocny filterek, a przy takich 40 litrach no, mogłaby się pralka zrobić. Następnie rośliny. Rośliny, które są tutaj w tym akwarium, to są nurzańce wsadzone w żwir oraz mam tutaj kamienie z lawy wulkanicznej, do których przytwierdziłem za pomocą żyłki mech trzy rodzaje mchu. Java Moss, Christmas Moss i jeszcze jakiś inny, nie wiem co to za rodzaj mchu, natomiast on bardzo fajnie pnie się do góry, nie pnie się na boki, tylko do góry. No i te rośliny naprawdę pełnią bardzo dobrą rolę filtra biologicznego, ponieważ patrząc po testach wody, wręcz tą wodę wyjaławiają, także jakoś dają sobie radę. Jeśli chodzi o ryby, no miałem tutaj trzy gupiki, natomiast podczas nieobecności dwa mi wyskoczyły. No niestety tak się czasami zdarza i na razie została mi rasbora Galaxy i guppy Endlera. Jeszcze odnośnie akwarium to nie mam tutaj lamp z klasą szczelności IP65 od zalania, natomiast tak sobie to skonstruowałem, że dałem dwie belki poprzeczne, na których jest szyba o grubości 4 mm bez filtra UV, także to oświetlenie, które tutaj świeci, bardzo dobrze przenika przez tą szybę i jest to wszystko bezpiecznie zrobione. Prowadzę to akwarium na wodzie kranowej, pH 7,5, a pozostałych parametrów nie pamiętam. No i co? Akwarium jak do tej pory bardzo dobrze sobie radzi. Nurzańce zrzucają stare liście. To powoduje też, że uzupełniają akwarium w azot i fosfor, którego wcale tutaj nie podaję i którego na razie przez małą obsadę ryb jest też niewiele. No ale rośliny sobie radzą, woda jest czysta, nie było żadnych zakwitów wody, nie było żadnych problemów z mleczną wodą, także biologia w tym akwarium daje sobie radę. No i to tyle, co mogę dzisiaj opowiedzieć na temat tego zbiornika. Myślę, że będę czasami tutaj wrzucał filmy z aktualizacją, może coś opowiem, może to będzie w formie shortów, może w formie filmów z podkładem muzycznym. No ale na razie to tyle, co chciałem opowiedzieć. Wszystko fajnie rośnie, także nie ma problemów. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zapraszam do zadawania. Gdyby były jakieś problemy, to mogę spróbować, nie wiem, znaleźć jakieś rozwiązanie, coś dopowiedzieć. Także dziękuję widzowie i zapraszam następnym razem do oglądania. Na razie.